Siema, siema, także szybkie info. Jak podał przed chwilą Rafał na live, który prowadzi na Instagramie, to Bogdan namówił Janka na wzięcie kredytu pożyczki w wysokości dziesięć tysięcy złotych. Jakaś tam babka przyjechała szurnięta z Rzeszowa. No i oni planują tam jechać do niej w niedzielę. No zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie, bo Rafał powiedział, że zaraz jedzie na Czeczenię i będzie ogarniał tam sprawy. Posłuchajcie sami.
No to słuchajcie. Janek wziął dziesięć tysięcy pożyczki, kurwa. Bo Bogdan go namówił. W banku. Czaicie? W B G Z normalnie, w Szewczyku. Jaka jazda? Na co niby? No dziesięć tysięcy wziął pieniędzy, nie wiem, jak on, oni mi to dali na osiem lat. Cwaniak jak chuj. Jeszcze, jeszcze tajemnica, tajemnica na początku. I ten Bogdan się wypiera i Janek mi powiedział, że on go namówił, czaicie? I kurwa, i oni się teraz zachleją na śmierć, kurwa. No nie wiem, nie wiem, czy to ich wybór jest, tak? Może Janek chce się zachleć na śmierć, no ale kurwa... Ale kurwa straszne rzeczy. Jak się dowiedziałeś, po prostu dzisiaj z nimi gadałem, nic mi nie mówili. Janek był jakiś dziwnie smutny był, nie? Ale Gosia go trochę rozweseliła i mi powiedział, że jest bogaty, nie? I kurwa ty, jedna Wicka z Rzeszowa przyjechała. I to też dziwne. Jedna Wicka z Rzeszowa przyjechała, taka kurwa pokręcona baba. I kurwa taka, wiecie, pokręcona baba, strasznie. Ja nie chciałem w ogóle z nią gadać. I ona siedziała z nimi na Czeczenii dwa dni. I oni kurwa do Rzeszowa teraz jadą, ty. Z Jankiem.